Czekaj. A dobra, chuj tam. A jednak zjechałem, no dobra. Hmm, więc zróbmy tak o. Wszystko weźmy. Znaczy wszystkiego nie weźmiemy, zacznijmy od tego. Ale zbrojownia, kurwa. Prawdziwe, prawdziwych mężczyznów, kurwa. Mężczyznów, kurwa. Dobra, robimy tak. Ludziska. Patrzcie i się uczcie. <clears throat> Będzie takie małe, małe oszukaństwo z mojej strony. Wyjebać to, wyje... wszystko wyjebać, kurwa. Dobra, może... Może nie wszystko. No, tu są bronie, nie? <clears throat> Bierzemy wszystkie bronie, wyjebujemy, potem się nie można będzie zawrócić, nie? Eee, kurwa. Mmm, śmietanka. A, o, spluwa to nie, bez, bez jaj, spluwy nie będę brał, nie? To już jest... Kurwa, to są żarty, spluwę brać. Wszystko bierzemy, kurwa. O. <clears throat> Nie, nie, P dziewięćdziesiąt to nie, bo tam już mamy, nie? To nie, chyba nie opłaca się za bardzo. Co my mamy tutaj? Wyjebmy ten i weźmy ten znowu. Czym więcej broni, tym lepiej. O tak powiem. Oczywiście niepotrzebne tyle bazuk, ale dobra, tam chuj tam. Jest amunicja w tym, to jest to gitara. Mutantów trochę będzie, nie? Znaczy nie jest zbyt dużo, ale wiecie. Lepiej wziąć wszystko niż nic, kurwa. Nie, nie, tego nie tykać, kurwa. O! Dwie bronie, kurwa, i... I wsio. A jeszcze P dziewięćdziesiąt weźmy. Dobra. Załadujmy, przeładujmy. Wszystko chyba wzięliśmy już. Mogę się mylić. No dobra, to z Bogiem. Załóżmy, że mamy wszystko. Ale będzie jadka, kurwa. Będzie jadka. Będzie się, kurwa, działo się. Najpierw od tych... Kurwa. Czekaj, ja mam latarkę włączoną. Co jest, kurwa? Kto mnie kłuje tak? Kurwa. Jebany ty. Ty jebańcu, nie zabijaj mnie, kurwa. Kurwa. O, ale zjebałem, ja pierdolę, no nie. To było mistrzostwo, kurwa. Mm.
Kurwa, jeszcze save się jebany dał. Ja pierdolę. Czego za shotguna szybko zdjąć, nie pierdolić się. Albo nie wiem, zlecieć szybko na dół, kurwa. Pierdolę waszą tą, kurwa, zabawkę. Y. Kurwa, co ja robię? Wyjeb... A, dobra, chuj tam. Dobra, idziemy tam, wyjebmy to. Niestety powtórzymy to parę razy, operację. Kurwa. Chłopaki są tak ułomni. Mm. Shotgunem wyjść, wyjebać w jednego. Szybko się gdzieś schować. Potem wrócić po bronię ewentualnie. Taki mam plan. A jak to w praktyce wyjdzie? To nie wiadomo. Dobra. P dziewięćdziesiąt mamy. Snajperkę mamy. Snajperkę teraz może wziąć, zdjąć tamtego chuja. No tak o, zróbmy. Wyjebmy bazukę, bo tu nie ma na grubasów tych jebanych sensu. Czekaj, czekaj. To wyjebmy, weźmy C K M A. I shotguna. No. Gdzie jest shotgun? Kurwa! Do chuja shotguna weź. Czy ty pani majesz? Do chuja? O Jezu, co za debil, kurwa. Shotguna weź, idioto jebany. O Jezu. No, weź shotguna, kurwa. Dobra. To, to. Y. Dobra. Dobra, ready. To... Z Bogiem, kurwa. O, otwieraj te drzwi. O kurwa. Ożuż, kurwa. Spierdalamy, spierdalamy. Zbyt hardkorowo. Oj kurwa, ale dałem dupy. Ja pierdolę. Dobra, jebać to, kurwa. Pierdolenie te zabobońskie, kurwa. Wyjebać to, będę się pierdolił ciągle z tym, padł jak szmata. O Jezu. Dobra, weź to, no. Cyku, pyku. Super. To, to, to nie wiem. To, to, to wyjebać na razie. Snajperka. Shotgun. I, i, i coś by się jeszcze wzięło. Dobra, chuj tam.
Dobra, jebać tam resztę. Dobra, ze shotguna. Tych kutasów powinno się jakoś zdjąć. Czekaj, gdzie jest snajperka? Snajperka, kurwa. Gdzie ten klient? O! Mamy z głowy jedną stronę. Kurwa. I kolejny. Wali w nas. Skurwiel. Gdzieś tu jest. Nie. Tam na dole chyba. Dobra, trzeba go zdjąć jak najszybciej, kurwa. Kurwiszo. O Jezu, kurwa, no ja nie wytrzymam. No ja nie wytrzymam, kurwa. Na trzeźwo. Z tymi baranami. Wyjeb tą bazukę pierdoloną. O! Bazuka. Znaczy, kurwa, snajperkę weź. Co ty wziąłeś, idioto? O Boże. Kurwa, no. No. Git, kurwa. Już mi to się nudzi, kurwa. Tamci jeba, jebaki i ten skurwiel. Ciężko ogarnąć. Nie pamiętam, jak to przeszedłem kiedyś. Tak szybko w miarę. Dobra. I tam jebaka zdjąć. Kurwa. Skąd, kurwa? Kurwo ty jebana. Zamknę drzwi, co? Co mi to da? O, chuja dało, kurwa.